Dzień dobry, witam Was po dwumiesięcznej przerwie. Stwierdziłam, że nie ma co już opóźniać publikacji moich filmików. Trzeba je nakręcać, trzeba coś robić. Nie wolno się skupiać tylko na chorobie, w związku z tym dzisiaj postanowiłam znowu się Wam pokazać. W czasie choroby, wiadomo, człowiek robi różne rzeczy, których, na które nie miał czasu wcześniej. Ja oglądałam dużo filmów w telewizji, żeby zapomnieć o bólu, również czytałam dużo książek. Jak wiecie, nie oglądam tylko filmów fabularnych, ale też dokumentalne. I również jeśli chodzi o czytanie, to bardzo lubię czytać książki na przykład biograficzne albo różnego rodzaju raporty ciekawe. I właśnie niedawno wpadł mi w ręce bardzo, bardzo ciekawy raport, z którym uważam, że powinniście się zapoznać, który powstał z inicjatywy Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolność, a także Towarzystwa, Towarzystwa Inicjatyw Twórczych E U. To jest raport taki bardzo przyszłościowy. Ja myślę, że zarówno mnie, jak i Was interesuje, co będzie w przyszłości, dlatego że obecnie bardzo ten świat się szybko zmienia. Zobaczcie, jeszcze niedawno nie było telefonów, trudno w ogóle było dostać numer telefoniczny, a teraz mamy komórki, którymi możemy się posługiwać na co dzień, z różnych miejsc, rozmawiać z naszymi bliskimi. No, wszystko, wszystko się po prostu zmienia. Zmienia się również nasze życie. Jak wiecie, w Polsce co piąta osoba to już jest osoba powyżej sześćdziesiątego roku życia. Obecnie nazywamy takie osoby seniorami. Nie wszystkim się to podoba, oczywiście ta nazwa. Ja myślę, że ona w przyszłości również zostanie zmieniona, dlatego że zmieni się też ogólna sytuacja seniorów dzisiejszych. To będą oso- to są osoby, które za piętnaście lat będą miały sześćdziesiąt lat, obecnie mają czterdzieści pięć pięćdziesiąt pięć lat. I to są zupełnie już inne osoby niż te z mojego pokolenia. To są osoby bardziej otwarte, to są osoby, które będą w przyszłości musiały w tym wieku również pracować, dlatego że to jest pokolenie, które w tej chwili dużo pracuje, ale niestety będzie miało niewielką emeryturę, więc na pewno ten wiek się pracy przedłuży. W związku z tym oni będą mieli na pewno do czynienia też z, z młodymi ludźmi w pracy, będą musieli inaczej w ogóle funkcjonować i będą też na pewno dużo sprawniejsi i bardziej zdrowi. No wiadomo, że medycyna też idzie do przodu, więc ja myślę, że takie zakwalifikowanie ich do takiej grupy właśnie senioralnej nie będzie dla nich dobre. Zresztą właśnie na ten temat jest również ten raport.
że to się będzie bardzo zmieniało. Ja myślę również, podobnie jak jest napisane w tym raporcie, że powstaną różne grupy senioralne, czyli na pewno będzie ten senior taki aktywny, który będzie pracował, a i będą też ludzie, którzy będą potrzebowali pomocy innych, rodziny czy obcych, czy takich wykwalifikowanych ośrodków, które będą się tym, mam nadzieję, w przyszłości zajmowały. I to też człowiek taki bardzo schorowany, więc na pewno nie będzie można nazwać tą samą nazwą osoby aktywnej, pracującej i osoby, która będzie, powiedzmy, leżała w łóżku i wymagała opieki, więc to na pewno taki podział będzie. Ja nie wiem, w którym kierunku, podobnie jak w tym raporcie się też zastanawiają, to pójdzie, bo może być pójście w kierunku natury i nazwanie takiego człowieka po prostu starym człowiekiem, ale ja sądzę, że nie, że to pójdzie w innym kierunku i będziemy mieli wymyślone zupełnie inne nazwy. Już w tej chwili jest taki trend, że seniorów czy emerytów nazywa się w tej chwili na przykład silverami, czy Silver Generation, czy na przykład starsi dorośli, też bardzo ładna nazwa, bardzo mi się podoba, czy srebrna generacja. To są nazwy, które już zaczynają funkcjonować, zarówno w internecie, jak i gdzieś w prasie, czy w telewizji. Natomiast ja myślę, że obecni ludzie w wieku czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu lat wymyślą zupełnie coś innego, inne nazwy i one wtedy będą miały jakiś taki podział na osoby, tak jak powiedziałam, które są aktywne w życiu, które pracują, a takie, które będą schorowane. W tym raporcie poruszane są też również inne tematy. Zastanaw-, zastanawiają się ludzie, co zrobić, żeby seniorzy zaczęli lepiej funkcjonować. Stąd z inicjatywy właśnie tej, tej Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolność i tego Towarzystwa Inicjatyw Twórczych E U powstały między innymi Uniwersytety Trzeciego Wieku. Na pewno wiecie, co to jest. Wiecie, że tam się szkolą osoby powyżej, powyżej sześćdziesiątki. Te osoby odbywają różnego rodzaju szkolenia, dostają granty. Ta fundacja przeznaczyła dwieście czterdzieści miliardów dolarów na ten cel, więc milionów dolarów, przepraszam, dwieście czterdzieści trzy miliony dolarów. Więc to są duże pieniądze i od dwutysięcznego roku ta fundacja działa w Polsce i zrobiła do tej pory bardzo dużo rzeczy, żeby, żeby ci seniorzy, seniorzy lepiej się poczuli. A jak wy myślicie?
na ten temat, nad którym ja się zastanawiałam, czy ta nazwa osób w tym wieku się zmieni, czy nie? Czy nadal pozostaną oni seniorami, emerytami, czy po prostu będzie się mówiło na nich starzy ludzie? Bo przecież wchodzi nowe pokolenie. Jak myślicie, czy ono coś zmieni? Jeżeli macie jakieś pomysły, napiszcie na dole w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa. Chciałam Wam również powiedzieć, że na blogu zaczynam również pokazywanie stylizacji. W najbliższym czasie pokażę Wam również, jakie ćwiczenia teraz wykonuję rehabilitacyjne, żebyście zobaczyli, na czym to wszystko polega. No i zapraszam Was na następne filmiki. Będę pokazywała fajne gadżety przydatne, które w tej chwili na pewno będą pomocne. Dziękuję Wam dzisiaj serdecznie, życzę Wam dużo, dużo zdrowia i uważajcie na siebie. Cześć, pa!